Jestem kobietą twoich marzeń. Spójrz, jak ja się zmieniłam, że nikt mnie już nie poznaje. Ciągle minąłeś mnie tu i tam, że nie wiedziałeś, czy to ja. A ja wciąż tu byłam i czekałam na ciebie, aż w końcu ktoś inny się mną zajął. Jestem kobietą twoich marzeń, to ta, która czekała na ciebie całe życie. Pragnęłam twojej miłości, myśląc o tobie, ale coś poszło nie tak i serce płacze przez ciebie. Jestem kobietą twoich marzeń, to ta, która czekała na ciebie całe życie. Pragnęłam twojej miłości, myśląc o tobie, ale coś poszło nie tak i serce płacze przez ciebie. Nasze uczucia poszło w dal. Chciałabym być z tobą, lecz los nas nie połączył. Mamy problem, ty i ja. Nikt z nas nie potrafi wyznać uczucia. Już dawno przestałam o nas walczyć. Jestem kobietą twoich marzeń, to ta, która czekała na ciebie całe życie. Pragnęłam twojej miłości, myśląc o tobie, ale coś poszło nie tak i serce płacze przez ciebie. Jestem kobietą twoich marzeń, to ta, która czekała na ciebie całe życie. Pragnęłam twojej miłości, myśląc o tobie, ale coś poszło nie tak i serce płacze przez ciebie. Jestem kobietą twoich marzeń, to ta, która czekała na ciebie całe życie. Pragnęłam twojej miłości, myśląc o tobie, ale coś poszło nie tak i serce płacze przez ciebie. Ale coś poszło nie tak i serce płacze przez ciebie. Jestem kobietą twoich marzeń, to ta, która czekała na ciebie całe życie. Pragnęłam twojej miłości, myśląc o tobie, ale coś poszło nie tak i serce płacze przez ciebie. Jestem kobietą twoich marzeń.